Siemano. Dzi- Dzisiaj będę na nagrywał rower Bitwin. Jest to Bitwin Ralink Boy trzysta dwadzieścia. Zobaczycie zaraz, jak on wygląda. Muszę złapać za kierownicę. Jak widzicie, on ma pięć przerzutek. No, przedni hamulec mi się rozwalił, ale mam przynajmniej tylni. Ma światełko i zobaczcie. Widzicie? Światełko się włączyło. To jest bardziej na noc, ale tutaj mamy drugie mocne siodełko. To jest bardziej takie czerwone. Mm. Światełka były dołączone do roweru. Mam tutaj pięć przerzutek. Łańcuch. Tutaj możecie mnie nawet zobaczyć. Ja tu nagrywam ten rower, bo, bo lubię go. Mam tutaj dzwonek. Ładnie dzwoni. No i widzieliście, że mam ten rowerek ładny. Tu mam linkę hamulcową, siodełko z Rockridera. Przerzutki są oczywiście z jakiegoś, wiecie, takie nieraz ktoś ma. Takie. I tu mamy światełko, grip, kolejny grip. O, grip mi tu spadł. No i to wszystko, co chciałem przygotować. Ale zobaczcie na moją zębatkę. Moje kółko. Moje wszystko. To jest moja własność. Zobaczycie go bardziej o, od drugiej strony. Idzie Bitwin. Czekajcie. Zaraz wam tu pokażę tą szatą, tą szatę graficzną z takim ptakiem. Znaczy się orłem bardziej. Mamy tu oryginalne koła z Bitwina. Tu mamy takie oryginalne koła Bitwin. Tu mamy tarczę trochę.
No i zobaczcie, jak on porusza tym kołem. I ten rower już niewiele u mnie przyszedł. I to wszystko. Odwiedzajcie mój, mój kanał. Wpiszcie Patryk Jóskowski i wam się tam wyświetli mój kanał, ale ja jeszcze nie, nie do końca wszystkie filmiki zrobiłem. To jest Bitłin. Pamiętajcie o tym, bo ja bym chciał bardzo, żebyście stawiajcie tam lajki, bo ja tam lubię, jak ktoś mi tam stawia lajki. I to wszystko, co chciałam wam na dzisiaj pokazać. Elo. A, zapomniałem wyłączyć kamerki, ale to nie.